Poranna modlitwa na dziś, piątek 19 września 2025 roku. Panie, na początku tego nowego dnia staję przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności. Czy zdajesz sobie sprawę, że to nie jest kolejny zwykły poranek, ale dar, który dostałeś, abyś mógł go przeżyć z miłością? Dziękuję Ci za dar życia, za zdrowie, za bliskich i za to, że mnie budzisz. Chwalę Cię i uwielbiam, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć i miłość, która otacza mnie na każdym kroku. Błagam Cię, obdarz mnie dzisiaj swoją łaską i błogosławieństwem, abym mógł z ufnością iść dalej, spełniając Twoją świętą wolę. Co jeśli dzisiejszy dzień jest najważniejszym dniem w Twoim życiu? Co jeśli każdy Twój krok jest częścią większego planu? Panie, wierzę, że tak jest i dlatego powierzam Ci każdą minutę tego dnia. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym niósł Twoją miłość tam, gdzie jestem najbardziej potrzebny. Niech moje serce będzie gotowe na wszystko, co dla mnie przygotowałeś. Panie, dziś proszę Cię o siłę i odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które niesie ten dzień. Uczcij mnie mądrością, by podejmować sprawiedliwe decyzje i cierpliwością, by znosić trudności, które pojawią się na mojej drodze. Wiem, że bez Twojej łaski jestem bezsilny. Daj mi odwagę, aby w każdej chwili wierzyć w Twoją miłość i ufnie iść naprzód, nawet gdy ogarnia mnie lęk. Proszę Cię o Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, aby chronił moje serce i umysł od niepokojących myśli. Proszę o Twoją opiekę nad moimi bliskimi i o zdrowie dla nich. Prowadź naszą drogę, abyśmy zawsze szli w świetle Twojej prawdy. Uwolnij mnie od lęku i niepewności, które mogą mnie paraliżować, i napełnij mnie Duchem Świętym, aby On był moim przewodnikiem w tym dniu. Wierzę, że Twoja miłość jest wystarczająca, aby pokonać każdą przeszkodę. Uczyń moje serce otwartym na Twoją wolę i pomóż mi spełniać Twoje pragnienia. Odnów moje siły i oczyść mój umysł z myśli, które mnie ograniczają i sprawiają ból. Panie, weź w pełni kontrolę nad moim życiem. Prowadź moje kroki zgodnie z Twoją wolą. Kieruj moimi myślami, uczuciami i decyzjami, abym żył tylko dla Twojej chwały. Daj mi serce wypełnione radością i pokojem, które płyną z nadziei opartej na Twoim wiecznym słowie i niezawodnej miłości. Błagam, aby każdy mój krok był umocniony Twoją prawdą, abym zawsze dążył do Ciebie z całą moją mocą, bo tylko w Tobie odnajduję prawdziwe spełnienie i sens. Panie, w ten nowy dzień zanoszę do Ciebie moje modlitwy za wszystkich, którzy cierpią i potrzebują Twojej pomocy.
Proszę Cię za tych, którzy są samotni, chorzy i zagubieni. Uzdrow ich dusze i ciała, pociesz strapionych i daj nadzieję tym, którzy ją utracili. Uwolnij tych, którzy są w niewoli grzechu i daj im odwagę do nawrócenia. Dziękuję Ci za tych, którzy służą innym, za lekarzy, pielęgniarki, misjonarzy i wszystkich, którzy poświęcają swoje życie dla dobra bliźniego. Błagam Cię, abyś ich błogosławił i umacniał w ich misji. Módlmy się za naszych braci i siostry na całym świecie, aby Kościół był zawsze świadkiem Twojej miłości i prawdy. Proszę Cię za tych, którzy cierpią prześladowania z powodu swojej wiary i za tych, którzy czują się osamotnieni. Niech poczują Twoją bliskość i ochronę. Daj im siłę, aby trwali w wierze i nie poddawali się w obliczu przeciwności. Ufam, że Twoja miłość jest wystarczająco silna, aby pokonać każdą przeszkodę. Spraw, aby każdy z nas był narzędziem Twojego pokoju, abyśmy mogli nieść Twoje światło do świata, który tak bardzo go potrzebuje. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i miłosierdzia, a nasze serca będą otwarte na potrzeby innych. Pomóż nam dostrzegać tych, którzy są na marginesie społeczeństwa i służyć im z miłością. Wierzę, że żadna modlitwa nie pozostaje bez odpowiedzi. Dziś, w odpowiedzi na Twoją dobroć i miłosierdzie, Panie, chcę złożyć Ci małą obietnicę. Obiecuję, że będę pielęgnować moją duszę Twoim słowem, będę szukać duchowych inspiracji, które będą światłem na mojej drodze. Postanawiam, że będę bardziej uważny na Słowo Boże, aby ono kształtowało moje myśli, słowa i czyny. Wierzę, że w ten sposób mój duch będzie wzrastał, a moja wiara będzie stawała się silniejsza. Chcę, aby moja codzienność była żywym świadectwem mojej wiary. W Tobie, Panie, pokładam całą moją ufność, ponieważ Twoje słowo jest prawdą, a Twoje obietnice są niezawodne. Wiem, że Twoje słowo jest chlebem, który żywi moją duszę i wodą, która gasi moje pragnienie. Niech każdy mój krok będzie umocniony Twoją prawdą, abym nigdy nie zboczył z drogi. Proszę Cię, Panie, o łaskę, abym mógł wypełnić tę obietnicę i abyś Ty w swojej dobroci przyjął ją jako wyraz mojej miłości do Ciebie. A jako oparcie na ten dzień niech wybrzmią słowa Psalmu 103. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co we mnie, święte imię Jego. Błogosław, duszo moja Pana, i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie Twoje winy. On leczy wszystkie Twoje niemoce. On ratuje Twoje życie od zguby. On Cię wieńczy łaską i miłosierdziem. Dziękuję Ci, Panie, za tę chwilę modlitwy, która odnowiła moje serce i umysł. Z tą obietnicą i Twoim słowem rozpoczynam ten dzień, gotowy do podążania za Twoją wolą. Niech Pan nas błogosławi w tym dniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pamiętaj, aby subskrybować, wesprzeć nas kciukiem w górę, a także aktywować dzwonek powiadomień, aby co rano móc otrzymywać te modlitwy. Jesteśmy zbawienie w modlitwie.